Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. No niestety przynajmniej siedemdziesiąt pięć procent pana wypowiedzi było kompletnie nie ma te, nie na temat. Wróćmy do liczb i to są dane z wczoraj. Konkretnie baryłka ropy. Cena wczorajsza dziewięćdziesiąt siedem dolarów za baryłkę, cena sprzed wybuchu wojny dziewięćdziesiąt dwa dolary. Wzrost o pięć procent. Dalej, kurs dolara, na który się pan minister powoływał. Na początku wojny cztery zero sześć, teraz cztery dwadzieścia cztery, wzrost o cztery procent. W sumie to jest niecałe dziesięć procent. A cena brutto, brutto na stacji paliw z pięć trzydzieści osiem wzrosła na sześć pięćdziesiąt dwa. Wzrost o dwadzieścia dwa procent. I to jest te dziesięć procent, które odpowiada za wzrost waszych marż. A tymi marżami się na własnych stronach chwalicie. Marża modelowa, bez względu na te niuanse, które pan nam tutaj przytacza, to jest jednak marża modelowa. Wiemy, z czego się bierze. Z przychodów i z kosztów. Marża modelowa Orlenu podana na stronie W W W wzrosła z jedenastu dolarów do czterdziestu dolarów na baryłce. Wzrost o czterysta procent. Marża modelowa Lotosu, tego Lotosu, który sprzedajecie Węgrom, agentom Putina w Europie, wzrosła z siedmiu dolarów na pięćdziesiąt jeden, czyli wzrost o pięćset procent. Mówicie, że ceny są najniższe w Europie? No nie są najniższe w Europie, ponieważ trzy czwarte Europy zarabia lepiej niż Polacy. W dodatku firmy płacą netto, w związku z tym na firmach jeszcze więcej zarabiacie. Prawda jest taka, że zjedliście całą obniżkę V A T u, podwyższając te marże, że zjadacie pieniądze podatników, pieniądze Polaków i to w sytuacji gigantycznej inflacji, w sytuacji, w której podnosicie stopy procentowe i raty kredytów rosną gigantycznie, w sytuacji, w której rosną ceny prądu, gazu, najmu i w sytuacji wojny. I to jest po prostu skandaliczne. I potem Daniel Obajtek będzie się chwalić znowu rekordowym zyskiem, tak jak się chwalił za zeszły rok, zbudowanym właśnie na łupieniu Polaków i tych cenach. I na co przeznaczycie ten zysk? Na zakup kolejnych mediów? Kolejnych niezależnych mediów jak Polska Presse? Czy może na wypłatę premii, żeby sobie pan Daniel Obajtek zbudował kolejne pałace, które potem zwolnicie z kosztów Nowym Polskim Ładem? Hańba i wstyd, że zarabiacie na wojnie.
Odpowiada pan minister.